No jak papieroska.
Bardzo dobry.
No to możesz zapytać u tych chłopaków, może ci jeszcze dadzą.
Wariacki.
Chcę ci zorganizować reklamę w poszukiwaniu pracy i może być zamieszkanie, być może, a może komórki z internetem.
Jeżeli jesteś w stanie mi pomóc, why not? Bardzo chętnie.
Bo jestem influencerem i mam dostęp do internetu, mogę puścić takie, że...
Rozumiem. Ja z kolei nie mam dostępu do internetu i nie wiem, na czym polega influencowanie. Ja byłem kiedyś, umiem lobbować, <laughs> być lobbystą. Umiem wpływać na ludzi, jeżeli chodzi o zakupy bardzo ryzykownych inwestycji. Tym się zajmowałem i wiele lat i umiałem zarabiać 50-100 tysięcy miesięcznie, ale poprzez sprzedaż, tak, w firmach inwestycyjnych, na giełdzie, na Forexie, ale nie wróciłbym chętnie do tego zawodu, bo nie byłem z tego dumny, ale moi klienci wiedzieli, że zawsze, że ryzykują, wiedzieli, że ja też jestem hazardzistą, wiedzieli, że znali trochę mojej przeszłości i powiem Ci więcej, nawet jeżeli ze mną przegrali, nie wiem, załóżmy $1 000 000 i trafiałem do innej firmy, niektórzy moi klienci w innej firmie dalej próbowali ze mną inwestować, wiesz, akurat, bo na niektórych rzeczach oczywiście, że zarabiali na początku, ale ja im zawsze mówiłem, słuchaj, ten debiut, to warto wejść, bo to, to, to i to. I no, raczej nie ma bata, bo jest to firma niedoszacowana, bla, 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 taka Tesla, no w ciągu, wiesz, no w krótkim czasie na pewno na tym zarobisz, tak? Znaczy na pewno to nie ma wiadomo, wiesz, że wiesz, na wszystkim można stracić, tak? To oczywiście, że tak. Ale wszystkie znaki na ziemi, bo to, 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 to i wiesz, miałem, wiesz, super, wiesz, argumenty, bardzo mało, 2, 3 krótkie argumenty, wiesz, i mimo tego, że ze mną załóżmy stracili $1 000 000, nie było to powód, żeby ze mną już dalej nie inwestować, bo wiedzieli, że jestem <laughs> uczciwym handlarzem po prostu. Uczciwie mówiłem, że wiesz, że na tym spokojnie, wiesz, można stracić, to nawet wszystko, także.
Ja mam doświadczenie w tradingu, także rozumiem, o co ty mówisz.
Mówisz o Forexie, czy handlowałeś?
O, wszędzie. Ja do
Czym handlowałeś? CFD?
tego czasu mam konto na rosyjskiej giełdzie, na amerykańskiej giełdzie, ale nie mam dostępu, bo straciłem SIM-kartę, straciłem paszport.
Czyli giełda. Okej,
<laughs> Ale konto mam, pieniądze mam, akcje mam. Gdzieś tam, może kiedyś, jak nowy paszport wyrobię i trafię.
No ja mam problem nawet z wyrobieniem włoskiego paszportu, bo nie ma bata, żeby udowodnić, że nic nie masz, rozumiesz? Rozumiesz, jakie to jest kurestwo? Ambasada dała mi fałszywy numer, żebym zadzwonił, że ta instytucja jest odpowiedzialna za to, żeby powiedzieli, wiesz, im, że ja nic nie mam, żeby mogli mi, wiesz, dokument nie za $500 zrobić, czy tam 500 euro, tylko za darmo. Bo oni muszą mieć udowodnienie, że ja nic nie posiadam.
A nie ma takiej siły i nie ma takiej instytucji, która ci to potwierdzi. Można udowodnić, że coś posiadasz, jak masz dom, czy jak masz samochód. Pokazujesz, to jest moje, bo wiesz, tu masz akt kupna sprzedaży.
Aha.
Udowodnić, że coś masz, jest bardzo łatwo. Udowodnić, że nic nie masz, jest ni chuja niemożliwe. Ty panie, ty rozumiesz po polsku.
Mhm. Rozumiem, rozumiem.
To jest trochę wredne, wiesz, to jest trochę kurewsko wredne. Nawet już kolejny raz nie chciałem mi się tam iść, wiesz, i im, wiesz, powiedzieć, jakie to oni są arcychuje i jak bardzo mnie okłamali, wiesz. A co to da, że wielbłądowi powiesz, że jest wielbłądem?
A polski paszport masz?
No mam gdzieś, mam, tak.
No to dobrze.
I dowodu też, nie, dowód nawet mam ze sobą wyjątkowo raz, ale
To powiedz mi, proszę, wszystko, co możesz robić.
już ci powiedziałem, no.
Sprzedawać się.
Handlować absolutnie wszystkim prawie, bo jestem bardzo dobrym handlowcem, najlepszym na tym rynku, bo nie tylko z teorii, mogę nawet uczyć tego, wiesz, tak? Bo jestem po stosunkach międzynarodowych, po kursie marketingu i reklamie, trzyletni kurs, nie trzymiesięczny, u Kanadyjczyków i to, wiesz, był kurs po tym, jak już się było magistrem, także, wiesz, wyższej klasy kurs, tak? Nie w trakcie studiów, tylko trzeba było być magistrem, żeby tam się dostać w ogóle, tak? Gdzie mieliśmy najlepszych nauczycieli na świecie z Kanady, wiesz, także i po angielsku ten kurs był prowadzony. Executive Master of MBA też mam. W Montreux przez Szwajcarów, najdroższa i najlepsza szkoła na świecie. To wszystko jest chuja warte. To wszystko jest chuja warte. Jeżeli nie znasz kogoś, kto cię zatrudni, musisz znać pracodawcę albo kogoś, kto zna pracodawcę. Jak masz 53 lata, nie nadajesz się do niczego, stary. Przykro mi, niestety. Jest jak jest, ale ja nie ubolewam nad sobą. Mówię ci po prostu, jaki jest rynek, nie? Bo znam go trochę, nie?
Mhm.
I poza tym z poziomu bezdomności pierwsza rzecz, co jest potrzebne człowiekowi, to jest mieszkanie, to jest dom. Wtedy może zacząć myśleć, dom z dostępem do internetu i tak dalej. I wtedy już może sobie sam, chociaż i tak bym nic nie ogarnął, bo kiedyś wysłałem 2,5 tysiąca CV, nie było, wiesz, żadnej odpowiedzi. Na 2,5 tysiąca, tak? Najwyżej, wiesz, takie z automatu. Bardzo dziękujemy, dostaliśmy, odezwiemy się, jeżeli pan będzie potrzebny, wiesz. Ale to z automatu, wiesz, jakaś skrzynka odpowiadała, nie człowiek nawet. To jest trochę dziwne, ale to jest równia pochyła w dół. Dla mnie zawsze może być gorzej, zawsze mogę się nie obudzić następnego dnia, mogę, wiesz, stracić nogi, zawsze, zawsze, zawsze może być gorzej. I na tym polega, wiesz, mój optymizm. Że ja jestem i tak zawsze zadowolony, bo wiem, że zawsze może być gorzej. Jestem mega optymistycznie nastawiony do życia, wiesz. Nawet jeżeli czasem, wiesz, wygląda, jakbym się troszkę użalił czy użalał, ale to jest bardzo, wiesz, krótkotrwałe i krótkoterminowe.
No pięknie.
Ja i tak chwalę Pana za to, że mam życie, za to, że mam dwie ręce, za to, że mam brata, chociaż on mnie nienawidzi, za to, że mam mamę, chociaż też mnie nienawidzi. Wszyscy mnie nienawidzą za to, że jestem biedny. To jest nienawiść polska i to nienawiść, nienawiść. Ja jestem promotorem miłości, propagatorem slow life, slow food, dobrego życia. Także Mega dobry fajek. I wolno się też pali. Jeżeli chcesz, też możemy go jak jointa palić. Jeżeli chcesz parę buchów, just
No, może na jeden buch, tak, dlaczego nie?
nie mam żadnych oporów, żeby z tobą zapalić, także nie dlatego, że ty mnie nim poczęstowałeś, ale
To jakie wykształcenie masz, jakie dyplomy masz?
stosunki międzynarodowe UW.
Mhm.
A wcześniej skończyłem ten, to co prawda nie jest warte, znaczy nie jest ważne, ale maturę zrobiłem mając 60 60, czyli maksa, mając raptem 2% obecności w szkole, bo pracowałem, jak do Włoch dotarłem. Maturę robiłem w Rzymie. Maturę robiłem na bazie obrony pracy takiej pseudomagisterskiej, tak zwana mała magisterka to się nazywa tam, czyli musiałeś jakąś pracę napisać, to zahacza o 2-3 przedmioty, w moim wypadku było to na temat romantyzmu polskiego i zahaczało o literaturę, o sztukę i o języki. I trzeba było to obronić w trzech językach, po niemiecku, po angielsku i po francusku.
Mhm.
No oczywiście po włosku też. I miałem komisję złożoną z 12 profesorów, nie z moich własnych, z mojej szkoły, tylko z innych, wiesz, wysp czy miejsc przyjechały, bo moi profesorowie do innych szkół, takie są zasady we Włoszech, żeby nie było oszustwa, nie? I moi koledzy po prostu dostawali kręćka, wiesz, wyli, wiesz, płakali, wiesz, pukali tam, bo chcieli już jechać nad morze, wiesz. Ja gdzieś tam w środku byłem egzaminowany na L, Lepre mam na nazwisko, czyli zając. I oni prosili, żeby już następny mógł chodzić. Ale ja miałem profesorów, którzy w danym momencie stali się prawie że moimi uczniami. Oni byli tak zainteresowani, tak chłonęli tę wiedzę, oni nic nie wiedzieli już ani o Słowackim, ani o Mickiewiczu, ani dlaczego polski romantyzm musiał być inny. Wiesz, było pytanie, wiesz, tu jeden mnie pytał, tu drugi mnie pytał, tu trzeci mnie pytał, wiesz, i każdy w innym języku, wiesz, mi zadawali pytania, wiesz, mówiłem, za chwilę pani profesor, za chwilę pani profesor, no, muszę najpierw tu odpowiedzieć. Także ja byłem jeszcze też dyrygentem rozmowy, ja ich ustawiałem, wiesz, po prostu już, ja jako uczeń, <laughs> jako uczniak i wtedy sobie postanowiłem, że będę mediatorem. Ja chcę być mediatorem, jak będę dorosły. Tak między 70 a 80 rokiem życia. Na razie jestem za młody jeszcze, ale ja mam swój przyszły zawód jakby bardzo mocno ukierunkowany. Muszę jeszcze prawo skończyć, muszę się arabskiego nauczyć i muszę się chińskiego nauczyć. Dwóch języków jeszcze plus jedne studia skończyć. Na razie jestem dalej uczniem, także cały czas chcę się uczyć, kształcić, dokształcać. Ale kurs masażu zrobiłem pierwszego i drugiego stopnia. Jestem masażystą rzeczywiście, mam na to papiery. Byłem również kelnerem, także mogę kelnerować, ale to są wszystko rzeczy, których nie mogę robić, nie mając mieszkania. Nie, nikt ci nie zatrudni bezdomnego masażysty. No. W Austrii ja masowałem bezdomnych takich jak ty, tylko naprawdę nie umiejących chodzić. Jednego jeszcze miałem klienta i miałem też dwoje pacjentów też w innym mieście, wiesz, gdzie dojeżdżałem 28 km.
I tyle. I robiłem to, wiesz, tak zwanie ehrenamtlich, czyli za darmo, tak?
Mhm.
Co prawda mieliśmy ustaloną stawkę i tak dalej. I ma mi zapłacić, tylko ja nie mam konta. On nie może mi tego, wiesz, jest mi winien, nie wiem, 1500, wiesz, euro za.
Może na moje konto wpłacić, a ja ci dam.
Nie może, musi się nazywać Antonio Lepre, ten co, wiesz, przyjmuje.
A, zrozumiałem.
O to chodzi, że w Austrii nie otworzysz sobie konta, nie mając zamieszkania, nie mając zameldowania, a zameldowania nikt ci nie da, stary, wiesz, jeżeli wiesz, by to było takie proste, to ja bym dał to na matki konto przelał, czy na brata konto, czy cokolwiek, tak?
Mhm.
Ja mam też parę znajomych jeszcze, wiesz, też, co prawda, wiesz, wszyscy mnie nienawidzą za biedę, ale i wszyscy się odcięli, wiesz, nawet przyjaciel z Rzymu, nie on sam, ale jego rodzice, wiesz, w pewnym momencie prawdopodobnie zrozumieli, że nie mam mieszkania czy coś, albo po covidowe czasy. Wiem, że Luka nie żyje dla mnie, tak się dowiedziałem od jego matki, która pochodzi z papieskiej rodziny i która była mi też przyjaciółką. I od jego ojca. I od jego brata. We trzy osoby powiedzieli mi, że Luka nie żyje. Nie wiem, czy to prawda, nie wydaje mi się to możliwe. Powiedzieli mi, że Luka nie żyje dla ciebie, czy jakoś tak. Także to było tak powiedziane, że drugi Łukasz, drugi mój przyjaciel też nie żyje, bo umarł w Podkowie Leśnej na rowerze.
No dobra, to wrócimy do twoich wykształceń.
Wszystko ci powiedziałem mniej więcej, nie?
A, już wszystko powiedziałeś.
No to co jeszcze po studiach wyższych?
No dobra.
No, Executive Master of MBA już ci powiedziałem i to, że trzeba było udowodnić, że masz 10 lat prowadzenia własnej działalności gospodarczej albo że podlegałeś bezpośrednio CEO, czyli najwyższemu. Bez jakichś jeszcze, że byłeś albo dyrektorem handlowym, co byłem, byłem dyrektorem handlowym, byłem dyrektorem marketingu. Wiesz, to są wszystko rzeczy, które już nic ci nie dadzą. Nie gadajmy, wiesz, o rzeczach nieistniejących. Nic nie możesz dla mnie zrobić w chwili, kiedy nie mam mieszkania. A nie mam mieszkania, bo nie stać mnie na mieszkanie. No nie kupię sobie mieszkania z takiej pracy, którą mam. No nie ma takich szans. I też nigdy kredytu żadnego nie wezmę. I też,
A w schronisku dla bezdomnych też wiele ludzi w jednym pokoju żyją. Tam, gdzie na stałe można mieszkać.
no właśnie ci tłumaczę, że tak, zgadza się, ale to jest wiele ludzi w jednym i tym samym pokoju.
Mhm.
Musieliby to być albo, wiesz, moi, wiesz, mega, wiesz, fajni kumple i tak dalej, w miarę porządni i tak dalej, ale nie ma takich, kurde, szans, no niestety, wiesz, no nie ma takich szans, żeby, wiesz, wiele ludzi w jednym pokoju, żeby to, wiesz, ze mną współgrało. Wiesz, po prostu jestem trochę inny niż większość.
A jeżeli...
Każdy, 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 każdy mnie chce zajebać za to, że mam za długiego nosa, za to, że nie jestem do końca Polakiem. Każdy, zawsze, nawet kurwa, wiesz, Mieszko, który mnie zatrudnił, w tej chwili jest bardziej znowu sprzymierzony z tym Andrzejem. Chociaż nie, on mnie nie zatrudniał, wiesz, bo ja podlegam Adamowi. I on jest pryncypałem, ale robią wszystko, żeby po prostu mnie, wiesz, wysiudać. Ale mam mądrego pryncypała, który mnie lubi i wiesz, na weekend, wiesz, każdemu dał, wiesz, po 20 zł, mi dał 30 zł za te 2 godziny pracy. Ale tak, żeby inni nie widzieli. I dostaję, wiesz, jakieś okrawki, wiesz, tam od niego, wiesz, jakieś jedzenie, wiesz, i tak dalej, wiesz, bo on tam ma nie tylko warzywa, tak? Ale to wiesz, to wszystko ci nie pomoże, wiesz, jakoś przeżyć, no bo
Jeżeli ktoś ci da pracę z zamieszkaniem w pokoju, to
To by było jedyne dla mnie, wiesz, bo wtedy, wiesz, mogę się rozwijać, mogę, wiesz, na studia pójść, wiesz, mogę, wiesz, tutaj pójść na studia, nie muszę, wiesz, koniecznie w Austrii, chociaż wolałbym tam, bo tam jest bardzo dobry uniwersytet w Grazu i chciałem wrócić do Grazu, gdzie też przez pół roku byłem bezdomny, ale byłem bezdomny w pewnym sensie chroniony przez kościół, na zasadzie takiej, że policja mi chuja wafla mogli zrobić, bo spałem na terenie kościoła. Owszem, zadaszone to było, ale otwarte ze wszystkich stron, także ja przezimowałem, ja umiem przeżyć w każdych warunkach. I to nawet w miarę dobrze żyć, ale to nie jest rozwojowe. No, spróbowałem tej bezdomności półtora roku, mniej więcej pół roku w Rzymie, pół roku w Austrii, pół roku w Polsce, mniej więcej. Okej, fajna sprawa, jest bardzo, bardzo miło się rozmawia z ludźmi, jest to rozwojowe, bo no trochę się człowiek o życiu dowiaduje więcej i tak dalej. Uważam, że każdy powinien tego przynajmniej z raz w życiu doświadczyć, żeby coś więcej na temat życia wiedzieć i o sobie samym też i tak dalej. Natomiast no jest to nudne już z mojego punktu widzenia, bo już to doświadczenie mam, wiesz, tak? Chciałbym iść dalej, bo ja nie zwykłem na flaucie, flauta to jest bezwieczność, za długo przebywać. Wolę wiatry, wolę, wiesz, burze, wolę, wiesz, po prostu niech się wszystko rozpierdoli, ale żeby cośkolwiek dalej szło. A ja jestem w takiej stagnacji, kurwa, już za długo. Już te 7 lat chudych i 7 lat chudych i 7 lat chudych. Już to wszystko już miałem 7 do 7 do 7 i nigdzie no way out. Nie ma żadnego wyjścia. Nie ma. No nie ma szans wyjść. Nie ma szans sobie kupić, wiesz, mieszkania, nie ma szans sobie kupić hotelu, wiesz, który by na ciebie pracował, wiesz, nie ma szans zainwestować sobie tych pieniędzy dobrze, bo ich jeszcze nie masz i tak dalej, i tak dalej. Także to wszystko jest chuja wafla warto. No. Nic nie jest warto, jedno co warto, to upić się warto. I człowiek się, wiesz, upodabnia, wiesz, do tych ludzi, wiesz, do których właśnie zamierzałem iść, zobaczyć, czy są jacyś moi ziomale, żeby się napić chociaż trochę piwa, bo jestem głodny jak chuj i chcę, wiesz, zjeść trochę piwa, wiesz, bo idę za chwilę do pracy, a nie mogę iść, wiesz, na aż takim, wiesz, braku energii, bo cały dzień, wiesz, jeździłem na rowerze, cały dzień załatwiałem sprawy, cały dzień miałem, wiesz, mega, wiesz, stresujące sytuacje.
ja ci mogę dać kod klatki na Foxel 17, tu niedaleko.
Co możesz mi dać?
Kod klatki.
Kot, aha, kot. Mhm. Boję się, że zaśpię. Nie mam budzika takiego mechanicznego. Ja muszę o 3:30 ruszać stąd, żeby na czwartą dotrzeć do pracy.
No tak, to już.
Także to już jest, to już teraz nie warto, wiesz, także bardzo chętnie, wiesz, to jest akurat bardzo chętnie, bo ja się chcę uniezależnić od tego kuzyna mojej mamy, wiesz, gdzie są moje rzeczy, gdzieś tam w okolicach Placu Hallera, gdzie, wiesz, mogę przychodzić tylko i wyłącznie, wiesz, wieczorem bardzo późno, o 7 czy o 6 musiałbym wychodzić stamtąd od niego.
No w następnym razie.
Tego nie mogę, tego nie mogę, tego nie mogę. Po prostu jest prawie, że gorzej niż w schronisku, tak?
Mhm.
No po prostu, ale ma do tego prawo, absolutnie. I tak jestem mu wdzięczny, że mogę się tam od czasu do czasu wymyć.
I tak dalej, ale on jest też samotnym wilkiem i masz też odpowiedzialną pracę, jest reżyserem, wiesz, nakręcił dużo bardzo fajnych filmów. I tyle, no i potrzebuje swój spokój. A wiesz, ani on nie jest w stanie mi dać spokoju, bo to co ja zamieszkuję, to jest zawalone książkami i tak dalej, ale też i tego pokoju w sensie, że spokój, tak?
Mhm.
Mir, mir, nie pokój w sensie zamieszkania, ale on po prostu cały czas, cały czas, cały czas mnie dołuje, cały czas chce mnie, wiesz, do psychiatryka wysłać.
Mhm.
A nie ma takiego psychiatryka, który by ci mieszkanie kupił. Ja mu tłumaczę, że pastylką nie wyleczysz z bezdomności. Wiesz, to, że mi daje olanzapinę, czy wiesz, klonazepam, czy coś tam, to w żadnym wypadku mi nie pomoże. Ja to, wiesz, przećwiczyłem tysiące lat.
Mhm.
Moją mamę, wiesz, lekarze, wiesz, po 40 latach dalej nie umieją jej z depresji wyleczyć. 40 lat ją, wiesz, faszerowali, wiesz, wszystką możliwą chemią, nawet elektroszoki przeżywała. Gdzie moja mama teraz jak wróciła z Mediolanu jest troszeczkę silniejsza, bo ona też chciała, wiesz, żebym do psychiatryka już wylądował. Ale jak była przez moment, wiesz, w dobrym nastroju, rozmawialiśmy szczerze i tak dalej, to poradziła mi, nie, wiesz co, lepsze jest więzienie, psychiatryk jest chyba gorszy, wiesz, także, bo jest szczera. Moja mama, jak jest silna, to jest szczera. Moja mama teoretycznie nie umie kłamać, ale no nienawidzi mnie, wiesz, bo to nie ona mnie nienawidzi, tylko jej choroba w pewnym sensie, tak, bo żadna mama nie lubiłaby, żeby jej syn, wiesz, był na ulicy. I to szczególnie, wiesz, dobrze wykształcony, w miarę grzeczny, wiesz, i tak dalej, i tak dalej. A ona to tego właśnie we mnie nienawidzi, no, czyli mnie, wiesz, w pewnym sensie totalnie nienawidzi, wiesz, no, nie mam jej tego za złe, bo to moja mama, także nie... Ma 3 pokoje, w jednym niedawno jeszcze dziadek mieszkał, wiesz, już dawno umarł, ale tam przemieszkałem u mojej mamy 3 lata z moim synem i tolerowała nas i w pewnym sensie żywiła, chociaż ja jedzenie do domu przynosiłem, bo pracowałem wtedy właśnie przy tych lodach, gdzie była też garmażerka, także ja, wiesz, do domu znosiłem pierogi, do domu znosiłem to, czy nie ciasta i wtedy, wiesz, było wszystko fajnie. Jak miałem pracę i nie byłem bezdomny, tylko w pewnym sensie też nie miałem żadnego autorytetu na swojego syna, który był dealerem. Aktualnie syn jest o wiele bardziej ogarnięty niż ja, wiesz, bo mieszka z narzeczoną, z przyszłą teściową, której tej narzeczonej akurat ojciec umarł dokładnie wtedy, kiedy ona poleciała, wiesz, żeby mi syna zabrać z Rzymu, bo ja wyjechałem do Rzymu swoim własnym samochodem. Wracając, miałem mikrocud, bo dawno nie powinienem żyć. Miałem wypadek śmiertelny przy 140 na godzinach, z pasem w ręku, starym samochodem, wiesz, bez żadnych airbagów, wiesz, pierdolnąłem przy 140 na godzinach. Wiesz, totalny beton, który już nawet się nie ruszył. Ale dlatego, że wiesz, to nie ja siebie uratowałem, tylko moja lewa ręka, wiesz, bo trzymałem pas na wysokości nosa, szukałem papierosa. Ale wiesz, tam i to nie było zaśnięcie.
I jak wiesz, mówię, ta ściana była, wiesz, 1,5 metra ode mnie, gdzie matematycznie wiesz, że no nie masz szans tego uniknąć, matematycznie wiesz, że no nie masz szans uniknąć śmierci, to wiesz, po prostu nie od serca, nie z głowy, tylko kurde z brzucha albo z jajec wyszedł mi jeszcze taki krzyk, o panie ratuj mnie. Co zrobił pan? Bo nawet pan nie lubi, żeby na niego wrzeszczeć. Po prostu moją lewą ręką mi nosa zmiażdżył. Miałem, jedyna rzecz, co miałem zepsute, to złamane, to był nos. Sam wysiadłem z samochodu, który, wiesz, był po prostu harmonijką i wiesz, po prostu śmiałem się do rozpuku, ale nie był to histeryczny śmiech, tylko po prostu nadal się zastanawiałem, kurwa, co ja dalej na tym świecie robię? Po chuj, po co ja tu jestem? Dlaczego? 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 Tylko samochód, wiesz, uległ, wiesz, totalnemu zniszczeniu. Nic nie było co zbierać. I całe szczęście, że mój syn został mi zabrany przez tą narzeczoną, bo ona mi odwaliła, wiesz, moją robotę, wiesz, bo mnie się udało bardzo szybko pozbyć kasy w Rzymie, wiesz, i co było takim założeniem, żeby musieć zapracować na benzynę powrotną z moim synem. Tak chciałem. Ale tak jak mówię, no, ona mi go zabrała, przyleciała, wiesz, z biletem powrotnym dla niego, wiesz, z Rzymu do Warszawy. I na początku byłem wkurwiony na nią strasznie, wiesz, ale po jakimś tam czasie, wiesz, syn znowu, wiesz, w Rzymie wylądował z nią, ale już normalnie za swoje pieniądze, normalnie pracując, wrócił do szkoły, chociaż 3 lata mu do matury brakuje, córka jest o rok młodsza, ale już studiuje na drugim roku kulturoznawstwa w Toruniu. To są wszystko historie, wiesz, związane gdzieś tam z moim życiem, wiesz, długo bym mógł jeszcze opowiadać, ale też donikąd to nie doprowadzi, także fajnie, że ci się chce wysłuchać, bo to też jest mi potrzebne, wiesz, jasne, każdy potrzebuje i chce się wygadać, także. Ale nic nie można dla mnie niestety zrobić, wiesz, mówi się, wiesz, aiuta ti che Dio te aiuta, pomóż sobie sam, to i Pan Bóg ci pomoże, ale ja no, nie mam niestety żadnego wyjścia, wiesz, z mojej sytuacji po prostu i co bym nie robił, zawsze jest jeszcze gorzej i jeszcze gorzej, i jeszcze gorzej, i jeszcze gorzej i na całe szczęście, że tak jest, bo oznacza to, że cały czas żyję, no, skoro może być gorzej, to oznacza, że jeszcze żyję. Tylko to jest takie no, życie, wiesz, obok życia, wiesz. Rodziny nie mam, nie założę, dzieci już nie mam, nie mogłem swoich własnych wychować, bo syn miał 3 lata, jak mi został zabrany, córka 2 lata. I tyle, no także wiesz, no trochę jakbym to życie już przegrał, no, chociaż nie czuję się przegranym z drugiej strony, wiesz, także cieszę się, wiesz, bo dzieci są silne psychicznie, chociaż miały, wiesz, matkę wariatkę, wiesz, bo się okazało, że schizofrenia, którą ona we mnie widziała, po tym jak dostaliśmy legalne unieważnienie, wiesz, u niej się objawiła i to też taka normalna, zdiagnozowana, wylądowała wariat, moja eksmałżonka, tak teraz mówię, no tak sobie widocznie pierwszą żonę albo pierwszą matkę moich dzieci wybrałem, żeby była dokładnie taka sama jak moja mama, chociaż nie wyglądała na taką.
I wszystko to, co ona kochała przed ślubem, po ślubie znienawidziła we mnie, chciała mnie już na nowo uformować, wiesz. Skoro nie udawało jej się, wiesz, poprzez zamknięcie dostępu do docipu, do dupy i do ust, próbowała, wiesz, we wszystkie możliwe sposoby, wiesz, mnie z równowagi wyprowadzać. Skoro jej to nie wyszło, to wiesz, wiedziała, że jedyny sposób, żeby mnie zabić mentalnie, to będzie zabranie moich dzieci. Kiedyś wracałem z pracy, wróciłem i śladu życia rodzinnego w tym domu nie było, gdzie mieszkaliśmy. Gdzie wiesz, było to mieszkanie, które należało na papierze do mojego brata, który jak tylko, wiesz, moja rodzina mnie opuściła, uznał, że muszę być na tyle złym człowiekiem, że i mnie trzeba wyjebać na ulicę. Wtedy też, wiesz, na ulicy wylądowałem, ale się podniosłem. I wiesz, wykaraskałem się z 400 tysięcy długów też, wiesz, bardzo szybko, wiesz, wtedy, ale to było wtedy. Wtedy już miałem jakiśkolwiek, wiesz, punkt zaczepienia. Wiesz, teraz nie mam nawet punktu zaczepienia. Archimedes powiedział, dajcie mi już punkt oparcia, to księżyc wam poruszę, ale nie mam żadnego punktu oparcia. Nigdzie, znikąd i nie ma o czym gadać. Wiesz, po prostu jest jak jest, czyli spokoju. No. Czy to wszystko jest filtrem? Już możliwe, że tu już nic nie ma więcej do palenia? Chyba możliwe. Nie no, gdzie, jak? To się nie chce już odpalić. A, tak, to jest wszystko filtrem, <laughs> tak. To już jest przestrzał w ogóle. A ja cały czas palę papier. Od dłuższego czasu papier palę. <laughs> Ja myślałem cały czas, że to jest papieros, że tu się gdzieś filtr zacznie. A tu już jest dziura, rozumiesz?
Aha, no tak.
<laughs> Ja palę papier. To wolę tytoń palić niż papier, ale to był bardzo dobry papieros. Bardzo ci dziękuję, Wiktorku. Masz na tyle fajne i mocne imię, że już ci raz powiedziałem, że jeżeli kiedykolwiek będę miał syna, na pewno albo na pierwsze, albo na drugie będzie miał Wiktor też. I to nie dlatego, że ciebie poznałem, akurat to imię i śpiewałem je też w wydaniu żeńskim, taka piosenka o Wiktorio, moja Wiktorio. Możesz sobie puścić, wiesz, na YouTube, bardzo fajna piosenka.